dwudziesty piąty Bieg Powstania Warszawskiego. Myślę, że dla ludzi związanych z bieganiem, jak i z historią jest to data, o której każdy pamięta. Myślę, że bardziej powinniśmy zachęcać tych, którzy jeszcze nie spróbowali. Myślę, że ludzie, którzy planują wizytę w Warszawie, koniecznie powinni zaplanować udział w tym biegu. Po jednej i po drugiej stronie mogą przyjść i kibicować, ale przede wszystkim spróbować przebiec chociaż ten najprostszy dystans, czyli pięć kilometrów. Tak duży jest limit, jest tak dużo atrakcji na tym, podczas tego biegu, że na pewno zapomną o zmęczeniu, o tym, że nie są do końca przygotowani, ale przede wszystkim poczują tą atmosferę, zobaczą w pewnym stopniu atmosferę tego powstania, zobaczą taką powstańczą Warszawę. Różne cele towarzyszą zawodnikom, ludziom, którzy staną zapewne na starcie tego dwudziestego piątego Biegu Powstania Warszawskiego. Jest oczywiście cel historyczny, jest cel sportowy, jest cel turystyczny, ale też jest cel charytatywny. W tym roku biegniemy dla Krystianka, biegniemy, ponieważ życie Krystiana, jego, jego serce jest nieco słabsze. Biegnąc, pomagamy jemu, pomagamy też ludziom, zwracamy uwagę na tego typu problemy.
P K O Bank Polski. Dzień dobry.